Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma nastąpić i stanąć przed Synem Człowieczym. Wiele jest takich sytuacji, na które czekamy. Narodzenie dzieci, pójście nawet do lekarza i kiedy oczekujemy, żeby wejść na umówioną wizytę po to, by dostać jakieś lekarstwa, wtedy, kiedy jest się zakatarzonym. Czekamy też na niespodzianki. Dzień Świętego Mikołaja już tuż, tuż, a także oczekujemy na prezenty pod choinkę. Dla nas, chrześcijan, takim prezentem i osobą, na którą czekamy, jest Jezus Chrystus, Syn Człowieczy, który, wierzymy, przyjdzie na końcu czasów. Pierwsi chrześcijanie oczekiwali Pana, dlatego mówili Maranata, przyjdź Panie Jezu. Kiedy duch i oblubienica, Kościół wołał przyjdź Panie Jezu. I tak jest po dzień dzisiejszy, kiedy modlimy się tą modlitwą Ojcze Nasz, kiedy wzywamy przyjścia Królestwa Boga. Ale mogę zadać sobie dzisiaj pytanie, czy podczas tego rozpoczynającego się Adwentu, czy ja sobie uświadamiam w ogóle, że czy oczekuję w codziennym życiu na Pana? I co to znaczy, jeżeli tak, jeżeli oczekuję na powtórne przyjście Chrystusa, co to dla mnie znaczy? Jak to się przejawia w codzienności? Dzisiaj Słowo zaprasza nas, by czuwać i modlić się w każdym czasie, kiedy Pan rzeczywiście ma nadejść. Dzisiaj Słowo daje konkretne wskazania. Od strony negatywnej Słowo Boże mówi, aby nasze serca nie były ociężałe wskutek obżarstwa, pijaństwa i trosk doczesnych. Bardzo konkretnie. Aby wolne serce rzeczywiście nie poddało się pod plugastwo obżarstwa, pijaństwa, pychy, chciwości, nieczystości, zazdrości, lenistwa, gniewu. Jedna strona czuwania. Druga, aby miłość wzajemna była spotęgowana dla wszystkich, aby serca wasze utwierdzone zostały jako nienaganne w świętości. Od strony pozytywnej czuwanie oznacza miłość. Nie jesteśmy w stanie czuwać sami, nie jesteśmy w stanie sami się nawracać, nie jesteśmy w stanie sami kochać. Dlatego Bóg przewidział to i daje nam swojego Ducha Świętego.
Katechizm Kościoła katolickiego mówi, że czasy ostateczne są to czasy, w których żyjemy i są to czasy wylania Ducha Świętego. To właśnie osoba Ducha Świętego pomaga nam nawracać się i jeszcze bardziej kochać. Tak jak święty Paweł mówił, miłość rozlana jest w naszych sercach przez dar Ducha Świętego. Uwierzyć w obietnicę, jaką dają prorocy Jeremiasz i Izajasz, aby uwierzyć, potrzeba Ducha Świętego. Aby rzeczywiście wejść na drogę nawrócenia, potrzeba Ducha Świętego. Bo Królestwo Boże, które oczekujemy, na które oczekujemy, to nie sprawa tego, co się je i pije, ale to sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym. Skoro Królestwo Boże to sprawa pokoju i radości w Duchu Świętym, może warto, kiedy rozpoczynamy ten Adwent i kiedy modlimy się: Ojcze nasz, przyjdź Królestwo Twoje, aby z całego serca oczekiwać przyjścia Pana.